Przywiązuje wagę do szczegółów. Powiedzmy to sobie dzisiaj z wielkim szacunkiem. Z wielkim szacunkiem powiedzmy o każdej osobie, która przychodziła i przychodzi tutaj, aby rozmawiać z Bogiem o Polsce. Z wielkim szacunkiem powiedzmy dzisiaj o każdej modlitwie, która tutaj wybrzmiewa w centrum naszej stolicy, modlitwie skierowanej do nieba. Z wielkim szacunkiem powiedzmy o stojącym tutaj codziennie wywyższonym i poświęconym krzyżu. Z wielkim szacunkiem powiedzmy o każdym krzyżu, który przynosimy ze sobą. Mój krzyż. Z wielkim szacunkiem powiedzmy o każdym różańcu, który przynosimy ze sobą. Mój różaniec. Z wielkim szacunkiem powiedzmy o każdym zapalonym tu dzisiaj i zapalanym przez ostatni rok zniczu. Człowiek kulturalny szanuje te znaki, o których dzisiaj mówimy. Tutaj w Uniwersytecie Świętości pod Krzyżem uczymy się najwyższej klasy kultury. Przez szacunek dla Boga, przez szacunek dla Polski, przez szacunek dla tych, którzy rok temu niespodziewanie odeszli do wieczności, przez szacunek dla siebie samych. Chrystus nie wprowadza w błąd. Chrystus nie uczy złych i niepewnych dróg. Chrystus jest prawdą. Chrystus jest drogą. Chrystus jest życiem.
Bądźmy wdzięczni Panu Bogu za to, że pozwolił nam już blisko rok prowadzić tutaj zaszczytną rozmowę z Nim o Polsce. Niech Pan Bóg nam pobłogosławi. Tego błogosławieństwa udzielam dla tu zgromadzonych, dla naszych rodzin i wszystkich, którzy łączą się z nami w tej godzinie wieczornego czuwania, gdziekolwiek.